Siema, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zunboxingujemy sobie mikrofon z Biedronki, dokładnie ten. Kosztował on jedyne dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli w zaokrągleniu stówkę. Jest to mikrofon marki Hyker, e, mikrofon studyjny, Studio Mikrofone. I tak, w zestawie mamy siateczkę rozbryzgową, czyli dokładnie to, tutaj macie nawet wszystko rozpisane. E, Pop filtr niweluje syczenie dźwięków. Mamy także tutaj takie imadełko, nasadkę przeciwwiatrową. E, tutaj, kurde, pchnąłem statyw, sorki. E, koszyk antywibracyjny, mikrofon, regulowane ramię, no i adapter rozdzielacz. E, kąt, e, i ten koszyk antywibracyjny też tutaj pisze, że zapobiega wstrząs-, wstrząsom i wibracjom. I możemy go sobie zamontować właśnie ten mikrofon na biurku. Ze względu na to, że ostatnio też na live był cel, no w połowie go osiągnęliśmy, chociaż było też na motor cel, ale na mikrofon też kiedyś był cel, w połowie został osiągnięty, w drugą połowę dołożyłem ja. No i była okazja, więc taki oto mikrofon tutaj nabyłem. Z tyłu mamy coś takiego, po bokach też jakieś tam bezsensowne napisy. Mikrofon jak mikrofon, dosyć tani, więc nie ma co oczekiwać, że będzie idealny. Dzisiaj w filmie też dowiecie się, czy warto ten mikrofon za tą stóweczkę kupić. Bo jak wiecie, są też inne mikrofony, czy, czyli na przykład mikrofon Tracer z Allegro. Nie wiem, który byłby lepszy, możecie dać też znać, jeśli ktoś miał obydwa czy coś w komentarzu. Zapraszam do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na kanale, a teraz otwieramy pudełeczko. Zabezpieczenie tego mikrofonu nie jest jakoś bardzo ambitne, dlatego że mamy tutaj tylko dwie zwykłe naklejeczki. No i trzeba tutaj to ładnie wysunąć i podnosimy to, ale najpierw musimy odlepić te naklejki. To tutaj sobie właśnie zrobię. Cyk. Teraz możemy to ładnie, fajnie otworzyć. No i położę ten mikrofon. Dobra. Dobra. Więc pierwsze, co nam się tutaj rzuca w oczy, to jest właśnie ta siateczka, do której będziemy przeważnie mówić. Już widać, że jest ona wyginana, więc to bardzo fajnie akurat. No i będzie to wszystko do poskładania niestety. No ale zaraz to sobie poskładamy. Wszystko tutaj poskładam, ale to oczywiście poza kadrem już. A to wszystko będę kładł na bok. Tutaj jest ta gąbeczka do mikrofonu, e, przeciwwiatrowa prawdopodobnie, tak to się nazywało. E, dalej, tutaj mamy jakąś instrukcję, instrukcję. To myśl, wydaje mi się, że akurat może się przydać do tego mikrofonu, żeby to wszystko ładnie poskładać. Tutaj mamy naszą jakąś przejściówkę z jednego jacka na dwa jacki. E, na, tutaj jest na mikrofon i na słuchaweczki. No i na jednego jacka po prostu. To jest fajna sprawa. Co my tu dalej mamy? Mamy tutaj przewód od mikrofonu prawdopodobnie do, yy, do tej przejścióweczki bądź do komputera od razu bezpośrednio. To też kładziemy tutaj na bok. Dalej. Co tutaj jest? Tutaj jest prawdopodobnie ten ramię, czy to, znaczy to jest ten uchwyt na mikrofon. Yy, tak, to będzie uchwyt. Dalej mamy To jest te ramię. Tak, to jest ramię, które będzie trzeba zamontować. No jest dosyć długie. No ale mam nadzieję, że nam się uda to wszystko złożyć. Później wam też pokażę efekt końcowy, jak to wszystko poskładam. Jak to wygląda i w ogóle. No i tutaj jest te imadełko, które też będzie trzeba prawdopodobnie do biurka przypiąć. Mam nadzieję, że uda mi się dobrze to zahaczyć u siebie i że też będzie to fajnie w miarę wyglądało. No i chyba ostatnia rzecz to jest mikrofon. Mikrofonik standardowy, tutaj jest jego naklejeczka. Producent e, Vershold Poland w Warszawie, jakieś uli-, jakieś żwirki, nie wiem, coś tutaj, coś takiego po prostu. No więc mikrofonik też kładziemy tutaj na bok. No i w środku oprócz takiej styropianowej obudowy już nic nie ma. Więc no w miarę jest to dobrze zapakowane, chociaż mogło być lepiej. No ale za sto złotych, przypominam, że to jest mikrofon za sto złotych, więc nie ma co dużo wymagać. Teraz pokażę wam mikrofon, jak wygląda po złożeniu. Dobra, mikrofon ogólnie po złożeniu wygląda tak. Wszystko jest oczywiście wyginane, tutaj jest te ramię, wszystko się tutaj ładnie, fajnie wygina. Tutaj jest mikrofon, tutaj mamy tą nakładkę na niego. Tak wam na razie tylko pokażę, jak to wygląda przed zamontowaniem. Kabel oczywiście prosta w sumie konstrukcja i prosty montaż, więc ja teraz go tutaj ładnie zamontuję i zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Dobra, mikrofon po zamontowaniu prezentuje się tak. No, myślę, że jest w miarę dobrze zamontowany. To było też jedno z takich miejsc, gdzie on tylko pasował. Więc teraz pokażę wam jeszcze, jak działa. Dobra, jak widać, mikrofon tutaj działa, jest włączony, uruchomiłem to w O B S-ie. Wszystko jak na razie niby działa i teraz tutaj nagram wam krótki, krótką taką chwilę, jak mówię coś i zobaczcie jakość tego mikrofonu i wstawię wam to i, i na tym się ten film zakończy. Więc za sekundkę się widzimy. Dobra, aktualnie mówię takim normalnym głosem, pewnie mikrofon jest za, troszeczkę za głośno i pewnie są szumy, ale to wszystko trzeba wyregulować, bo jeszcze tego nie regulowałem. No więc jestem ciekawy, jak to wyszło, a jeśli mówię głośniej, to pewnie też jest głośniej. No i tak by to wyglądało, ja teraz sam to zobaczę, jak to wyszło i ten mikrofon ogólnie będzie służył do live'ów. No a teraz zakończmy ten film. Dobra, przy-, odsłuchałem przed chwilą właśnie tej tutaj końcówki i mogę wam szczerze powiedzieć, że nie jest tak źle. Jest w miarę dobrze. Szumy oczywiście były, bo mikrofon nie jest wyregulowany, ale da się to zmniejszyć. Jest w miarę dobrze, jakość dźwięku jest w miarę dobra, więc w sumie jak za takie sto złotych razem ze statywem i tym wszystkimi pierdołami, myślę, że jest dobrze i się opłacało. Więc ja bym wam to mógł polecić, mimo że to jest produ-, produkt z Biedronki i nie można mu za bardzo ufać, ale wiadomo, jest gwarancja i wszystkie takie sprawy. No więc jeśli wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, zapraszam na Facebooka, Instagrama, linki do wszystkiego są w opisie, zapraszam czytać, e, opis, no i możecie napisać jakiś komentarz. Cześć, do kolejnego odcinka, siema.